Squid Game to był fenomen, o którym mówił cały świat, to był fenomen, który był oglądany przez cały świat, który tak naprawdę stał się wielką kapitalistyczną franczyzą, mimo że przecież jego przesłanie jest w kapitalizm e, wycelowane. Czy warto rozmawiać o trzecim sezonie Squid Game, zamykającym pewną e, erę? O tym w ciągu najbliższych dziesięciu minut w programie się zobaczy. Piotr Gociek.
I Łukasz Adamski.
죽였어. 왜 나만 살려둔 거야? 왜 나만 살려둔 거야? 뭐 하는 거야?
인 게임하지.
To jest, szanowni państwo, cały czas jeden z najchętniej oglądanych seriali w dziejach Netflixa, który, przypomnijmy, zaczął od sukcesu House of Cards.
Tak, tak. Mm.
Cały świat oglądał House of Cards i cały świat oglądał Squid Game.
I Squid Game się pojawił w pandemii, to znaczy on dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok to był pierwszy sezon, czyli tuż po pandemii, tak?
Mhm.
To był, to był taki troszeczkę też serial dotykający tego, no bo też jednak doty-, opowiada o ludziach zamkniętych w pomieszczeniu, którzy e, bawią się, którzy nie wychodzą, tak, którzy grają w gry dla dzieci koreańskie, tak?
Którzy nie wychodzą z tego pomieszczenia.
Tyle, że tutaj przegrana to nie jest po prostu pójście do kąta, tylko to, to jest śmierć.
czterysta pięćdziesiąt sześć osób, biedaków, którzy nie mają innego wyjścia, ale z drugiej strony zaprowadziła ich w to miejsce często ich własna wina, chciwość, głupota, pech, utracjusze, ryzykanci, ale często po prostu ludzie, którzy nie widzą innego wyjścia, dostają szansę wygrania gigantycznych pieniędzy, ale problem jest jeden.
Mhm.
Z czterystu pięćdziesięciu sześciu przeżyje tylko jeden i on te wszystkie miliardy wtedy dostanie.
Mhm.
To był też serial, który bardzo mocno nakręcił modę na klasizm. Myślę, że te dwie produkcje koreańskie, które blisko siebie zdobyły wielką sławę, Parasite i Squid Game, w bardzo dużym stopniu nakręciły tą, tak, nakręciły tę modę na, na, na klasizm, no ale, ale właśnie koreańskiego reżysera.
Czyli Parasite i to, tak? Mhm. No i Snowpiercer jeszcze. Ale to amerykański w sumie. Ale Bonga.
Mówimy o wersji filmowej, nie o wersji serialowej. Teraz tak, uporządkujmy. Pierwszy sezon tak naprawdę był zamkniętą historią.
Mhm.
Drugi sezon powstał w ten sposób, że trzy lata później bohater, który ten Ji-hoon, który wygrał pierwszą edycję Krwawych Igrzysk Śmierci na odległej wyspie, gdzie ci biedni musieli właśnie się nawzajem wyżynać po to, żeby, po to, po tak, tak oglądani przez cyniczną, bogatą, amoralną elitę, on postanawia wrócić na wyspę, gdzie wszystko się to odbywało i wywrzeć zemstę na organizatorach.
Oglądani przez elitę.
I teraz to, co teraz oglądamy, mówi nam się, że to jest sezon trzeci. Tak naprawdę sezon drugi, trzeci to jest jeden sezon.
Druga część drugiego sezonu.
Tak, tak.
Tak, tak, tak.
Mieliśmy w grudniu pierwsze siedem odcinków, teraz dostaliśmy finałowe sześć odcinków. Moim zdaniem to, co widzieliśmy w grudniu, to była słabsza forma Squid Game.
Mhm.
Tam były te bardzo nierówno te klimaty rozłożone.
Trochę za bardzo melodramatyczne, trochę za bardzo śmieszne, trochę takie za bardzo meta to było. Natomiast finałowe sześć odcinków, szczególnie ostatnie dwa odcinki, mhm. przywracają moją wiarę w tę franczyzę, ponieważ to znów jest gryzący, czarny humor i bardzo, bardzo ponura przypowieść o tym, że ludzka natura jest niezmienna, że zawiść, że głupota, że chciwość, tak, że to jest coś, co nas napędza i taki jest świat i po prostu taki będzie.
Tak. I pazerność, tak. Mhm. Tak, widzimy, widzimy tutaj bogatych, obrzydliwie białych zresztą, nie Azjatów, którzy obserwują te gry. Mniej tutaj w trzecim sezonie jest tych pomysłowych takich gier, które zapadają w pamięć, tak jak w pierwszym z tą lalką, która też się w drugim pojawia.
Mhm, mhm.
W drugim była też ta, kiedy miałeś tą postać tego influencera, rapera, która też bardzo zapada, tak, która też, też bardzo Thanosa, tak, która też bardzo zapada w pamięć.
Thanosa. Thanosa. Mhm.
Tutaj tego jest mniej, ale za to jest właśnie ten cały wątek sentymentalny, ale też wątek ojcostwa, który jest bardzo ważny.
On się pojawia za sprawą dwóch bardzo ważnych postaci kobiecych, bo one wbrew pozorom tutaj na pierwszy plan w, w, tej, w tym finale, w tych finałowych odcinkach wychodzą, bo po pierwsze to jest strażnik numer jedenaście, czyli tajemnicza uciekinierka z Korei Północnej, która e, odnajduje sama powód, dla którego chce się postawić organizatorom tych Igrzysk Śmierci.
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak.
No i druga postać to jest ciężarna Kim Yun-hee, czyli gracz numer dwieście dwadzieścia dwa. W tym filmie ona urodzi dziecko na arenie tych Igrzysk Śmierci.
Urodzi dziecko. I dziecko staje się graczem, ale i to jest właśnie też, to też pokazuje, jak radykalnie ci, którzy zorganizowali tą grę, e, niszczą to, co obiecywali, bo oni się bawią w Boga.
Kolejnym graczem, tak.
Oni mówią, słuchajcie, macie wolną wolę, tak? Sami się zgłosiliście do tej gry, chcecie z różnych powodów wygrać pieniądze, możecie zrezygnować.
Możecie zrezygnować w każdym momencie.
W każdym momencie to w drugim sezonie jest właśnie wprowadzone, że oni głosują, po każdym, po każdej grze głosują, tak? Że te pieniądze są dosypywane, ale mówią, słuchajcie, możecie się wycofać, wziąć to, co jest, nie?
Już jest dużo, podzielicie się i tak będzie dużo, tak.
Tak. A oni jednak nie, bo jeszcze będzie więcej, jeszcze więcej. Ale to dziecko to jest pierwszy uczestnik, który sam, które samo nie decydowało, że będzie w tej grze.
Mhm, mhm, mhm.
I nagle zmieniamy cały koncept tego, co się, tego, co widzimy i emocjonalnie ten serial wchodzi na zupełnie nowe tory, bo nagle mamy niewinną ofiarę całego procederu.
Tak jest.
I tak, z jednej strony cały czas walka klasowa tu jest pociągnięta. Koreańczycy to mają, to jest rozwarstwione społeczeństwo. W Parasite to widzieliśmy. Moim zdaniem koreańskie kino też wygrywa tym w zachodniej cywilizacji, w zachodniej kulturze, że opowiada o tym, o tej klasowej wojnie tak, jak my opowiadamy. Wiesz, Korea jednak kraj, gdzie długo była armia amerykańska, amerykańskie pieniądze tam są.
Ale to jest też kraj transformacji ustrojowej.
Dokładnie.
Transformacji ustrojowej, która doprowadziła do gigantycznego, jak mówisz, rozwarstwienia i w której też bardzo długi czas ci, którzy mieli mało albo prawie nic, e, słyszeli, że to jest ich wina. No trudno, no jest cud gospodarczy, nie wszystkich objął, no i co?
Tak, tak, po prostu jesteście głupi, nie, tak, tak jak u nas się mówi o tej transformacji, więc to jest też ten element, który, który tutaj bardzo mocno, bardzo mocno wybrzmiewa, ale jednocześnie jest przykryty tymi uniwersalnymi prawdami o tym, czym jest ojcostwo, czym jest poświęcenie, czym jest właśnie jakby szukanie człowieczeństwa w świecie, gdzie wszystko jest przeliczane na pieniądze, nie?
Prawda? Tak.
To jest też ciekawe, bo oczywiście nie będziemy tutaj dokładnie spoilerować, ale, ale w samej końcówce tego serialu pojawia się gigantyczna gwiazda Hollywood, co jest zapowiedzią prawdopodobnie produkcji Netflixa, którą ma realizować David Fincher, że Squid Game America.
Tak, to ma być amerykański Squid Game w amerykańskiej obsadzie.
To jest też takie, bo chyba Squid Game miał jakiś taki remake bardzo nieudany amerykański, którego ja nie oglądałem. Był jakiś taki remake chyba, nie?
Yy, ale to było takie reality show. To było takie reality show, tak.
To było takie reality show, tak, coś takiego było.
Mhm.
Natomiast tutaj, natomiast tutaj
Takie, taki, taki właściwie Big Brother, bo się po prostu odpadało, ale się nie ginęło, prawda?
Tak, tak, coś w tym stylu.
Tak.
Natomiast tutaj jednak no, no David Fincher, jeżeli naprawdę weźmie to z tą gwiazdą Hollywood, która się tam pojawia, nieprawdopodobnie, to będzie bardzo, to, to będzie bardzo, bardzo ciekawe.
I która pasuje nieprawdopodobnie do tego, co widzieliśmy na ekranie. Mm, mm.
Więc tak, to znaczy ja też, ja też nie powiem, że się świetnie bawiłem, bo
No bo to nie pasują to słowa, te, te słowa, ale...
nie pasują. Ale wiesz, bo przy pierwszym jeszcze pasowało to, nie?
Mhm.
Zresztą była taka perwersyjna rozrywka, właśnie trochę jak Oldboy, <laughs> nie?
No tak, tak. Tak. E, masz rację, natomiast wiesz co, tutaj też e, dwie rzeczy mnie uwiodły w, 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 w zakończeniu tej historii. Znaczy w tym w tej środkowej części, czyli pierwszej części drugiego sezonu, sprzedawanej jako sezon drugi, mnie niesłychanie zaintrygował ten pomysł wprowadzenia jednego z organizatorów igrzysk jako fałszywego agenta do grona graczy.
Mhm.
To było kapitalnie rozegrane, bo on grał rolę takiego kusiciela. On brał tego Jihuna, który chciał się zemścić, i testował jego granice i tak naprawdę no zniszczył go.
Tak, tak.
To znaczy, to znaczy on mu podpowiadał, e, no przecież możesz wybrać mniejsze zło, możesz...
To jest demoniczna postać.
Mo- tak, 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 tak.
I to jest, i to jest ta, i wiesz, i tutaj wchodzi też zachodnia kultura, bo mm, czy tam, może nie to jest zachodnia kultura, ile chrześcijaństwo w to wchodzi. Mimo tego, że ten serial duchowości aż tak nie pokazuje. Tam jest jedna taka wiedźma, nie? Która, która jest taką fejkową wiedźmą.
Tak, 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 tak. No ale to jest taki new age, ble, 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 coś tam, tak.
Ale w, tak, ale w pewnym momencie ta demoniczna postać, on jest grany, grana przez zdobywcę nagrody Emmy zresztą, Lee Jung-jae, i on w pewnym momencie pyta głównego bohatera, czy nadal masz wiarę w ludzkość?
Mhm.
Czy nadal wierzysz w człowieka?
Mhm, mhm, tak, tak jest.
Patrz na niego w demonicznie, tak jak diabeł zawsze mówi, nie?
Tak, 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 dokładnie.
Zauważ, diabeł też nam zawsze mówi, wierzysz jeszcze w człowieka?
Dokładnie. No, widziałeś to wszystko?
Nie? Tak, tak, więc to jest też, to jest też absolutnie takie uniwersalne i bardzo chrześcijańskie.
Tak, tak. Mhm. I ten Ji-hoon, który był główną postacią pierwszego sezonu i który wygrał ową edycję Squid Game, a tutaj powraca, on też, moim zdaniem, jego historia otrzymuje bardzo godne zakończenie, jest katarsis, jest odkupienie, to wszystko nagle nabiera sensu.
Mhm.
Natomiast no, ja nie będę zdradzał specjalnie wiele sensacyjnych rzeczy, jak powiem, że żadnego radykalnego zakończenia samych igrzysk ten serial przynieść nie może, jego trzeci sezon, z tego powodu, że te ludzkie wady, czyli właśnie chciwość, zawiść, nienawiść, bezmyślność i tak dalej, no są częścią naszej natury i póki się cały świat nie zmieni, to, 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 to my się też nie zmienimy.
Mhm. I, i, I to jest ta prawda tego serialu i dlatego jestem ciekaw, czy David Fincher wyciśnie coś z tego więcej, czy jednak się okaże, że Koreańczycy tak wiele mają nam do powiedzenia o naszej naturze, mieszkańców zachodniej Europy czy Stanów Zjednoczonych, że nie będzie potrzebna amerykańska wersja.
Mm.
Jestem szalenie ciekawy tego.
Ja pamiętam jednego z amerykańskich recenzentów, który po premierze, po zakończeniu pierwszego sezonu i premierze drugiego napisał w swojej recenzji takie zdanie: kapitalizm zabił Squid Game.
Mm.
Te ostatnie odcinki trzeciego sezonu pokazują, że Squid Game próbuje się bohatersko bronić. A co będzie dalej?
Mm.
Zobaczymy. Z tego, co mówią twórcy koreańskiej wersji, to ta amerykańska nieprędko pojawi się na ekranach.
Mm.
Za to prędko my się pojawimy znów w waszych domach, by opowiadać o innych filmach i serialach. Dziś dziesięć minut o Squid Game sezonie trzecim. Dziękujemy za uwagę. Piotr Gociek.
Łukasz Adamski.
Do zobaczenia.